W siódmej rundzie Ekstraligi w Chotowej Polonia Wrocław rywalizowała z ekipą Silesii Racibórz i było to starcie drużyny, która walczy o pierwsze miejsce, bo ekipa z Raciborza przystępowała z drugiej pozycji, mając punkt straty do faworytów z Pęgowa, czy raczej liderów z Pęgowa, a my, a my oczywiście o złoto już nie gramy, ale nadal staramy się zająć jak najwyższe miejsce w tabeli. Na papierze mecz zapowiadał się bardzo ciekawie. Rywale byli wyżej notowani na piątej i szóstej szachownicy. My mieliśmy swoje przewagi gdzie indziej. Największą przewagę rankingową miałem ja na trzeciej szachownicy, gdzie podejmowałem białym kolorem Jonasza Bauma. I może nie można powiedzieć, że ten mecz na początku układał się dla nas jakoś rewelacyjnie, ale stosunkowo długo byłem dobrej myśli, dlatego że chociaż Pentala Hare Krishna niestety zaledwie zremisował, zremisował również Krzysztof Raczek, ale to był akurat stosunkowo dobry wynik dla naszej drużyny, bo tam przewaga rankingowa rywali była duża. Ferenc Berkes, czterdziestoletni Węgier, to zawodnik, no, który nawet dwa siedemset miewał, teraz ma dwa sześćset, ale nadal sporo więcej niż nasz Krzysztof Raczek. Natomiast na innych szachownicach no nie, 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 na całe szczęście nie mieliśmy wielkich problemów poza jedną, poza deską Janka Malka, który tak naprawdę przeszedł przez przegraną. I kiedy zremisował swoją partię Szymon, wynik meczu brzmiał półtora półtora, walka toczyła się na trzech szachownicach. Ja, grając z Jonaszem Baumem, dograłem się bardzo fajnej pozycji, którą udało mi się dość pewnie wygrać. Wtedy prowadziliśmy, no i gra już właściwie skończyła się na wszystkich deskach, bo w tym dość podobnym momencie partię zremisowała Wiktoria. To była dość interesująca partia, bo po debiucie nasza zawodniczka stała nieco podejrzanie, potem szybko wyrównała pozycję i w pewnym momencie miałem już nawet wrażenie, że może pokusić się o grę na wygraną, ale ostatecznie powtórzyła ruchy z doświadczoną Estonką Narwą Maj. Ostatni na placu boju został Janek Malek, który przeszedł przez przegraną, który stał bardzo źle, który no właściwie sam się jeszcze zastanawia, w jaki sposób jego przeciwnik Węgier Adam Kozak tej partii nie wygrał, bo naprawdę nie wymagało to wielkiej techniki, ale jedna, druga, trzecia niedokładność, ostatecznie nasz młody zawodnik się obronił, a my dzięki temu wygraliśmy bardzo ważny mecz trzy i pół, dwa i pół, dzięki czemu w końcu przesunęliśmy się z piątej na czwartą pozycję i jeszcze mamy być może jakieś szanse o to, żeby o podium powalczyć. Natomiast najważniejsze jest to, że wygrywamy mecz, że humory są coraz lepsze, no i przed nami dwa ostatnie starcia. Ja jak zwykle zachęcam do kibicowania. Przedostatnia runda z Wrzosem Międzyborów o piętnastej i ostatnia o dziewiątej trzydzieści. Mam nadzieję, że będziecie z nami. Do zobaczenia.